Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film makijażowy. Dzisiaj pod y, lupę bierzemy kolejną paletę. Jest to paletka Nomad y, i jest to wersja Ireland Wild Atlantic Way. Y, spójrzcie na y, opakowanie tej paletki, na tą grafikę. No po prostu jest prze, przepiękna. Sama grafika już jest przecudowna. Naprawdę jest świetna. Ja tą paletkę dostałam od Ani, także bardzo Ci, Aniu, dziękuję. I y, to była jedna z moich pierwszych paletek właśnie z Nomad. Także tak wygląda y, kartonowe pudełeczko. Zaraz Wam tutaj je wyjmę i pokażę, jak wygląda sama paletka. Także już Wam pokazuję. O, widzicie? Paletka ma już inne opakowanie. Ona ma takie aksamitne, welurowe e, mm, opakowanie. E, takie mięciutkie pod palcami. Złote napisy wytłoczone. Także pięknie to wygląda. Z tyłu tak. Po prostu taka o, nalepka z informacją co i jak. Także no pięknie wygląda. Z jednej strony fajna, a z drugiej niepraktyczna, no bo wiadomo, może się wybrudzić. I mm, no ja będę trzymać to w opakowaniu, żeby mi się to tak nie zniszczyło bardzo opakowanie. Także już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Oczywiście tutaj mamy lusterko i taki papierek. Przysłonię lusterko, żeby Wam tutaj nie świecić. I tak wygląda w środku kolorystyka tej paletki. Naprawdę yy, przecudowne zielenie. Ja kocham zielenie. I tutaj mamy też takie trochę brązu. Yy, tutaj takie dwa cienie. Yy, takie niepasujące do tego wszystkiego, ale też fajnie to yy, wygląda. No ale wiadomo, w większości są różne odcienie zielonego. Także uwielbiam taką kolorystykę. I te brązy, i złoto. No świetna jest. Same cienie w dotyku są takie miękkie, jedwabiste, yy, mega napigmentowane. No świetna jest po prostu. Także mm, Zanim przejdziemy do pokazywania, jakie makijaże nią wykonałam, swatche i yy, ostatni makijaż, jaki wykonałam tą paletką, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowanie jak najwięcej i oczywiście komentowanie i podbijanie, bo to ogromnie pomaga w rozwoju kanału, filmy docierają do większej liczby widzów, także y, Was to nic nie kosztuje, a w ten sposób wspieracie mój kanał, także bardzo Wam za to dziękuję. Okej, mm, teraz Wam pokażę y, makijaże, jakie już wykonałam tą paletką wcześniej, bo ja oczywiście paletkę testuję przez kilka dni, czasami y, dwa, trzy tygodnie, zależy jak czasowo, wiadomo, różnie to bywa. Także pokażę Wam, jakie makijaże wykonałam już tą paletką i oczywiście swatche. Także zapraszam.
Dobrze, widzieliście już przebitki makijaży i swatche wykonane tą paletką. Także już przechodzimy do zrobienia dzisiaj ostatniego makijażu. I y, tak, na powiece mam już bazę pod makijaż y, z Glam Shopu, ten lepik. I y, użyłam takiego, y, bo w tej palecie mi brakuje takiego jasno-beżowego cienia. I użyłam go z tej paletki z Eveline w wersji Neon Light. I tutaj, jak widzicie, już jest spore denko. Także użyłam tego jasno-beżowego cienia z innej paletki. I teraz już przejdziemy do robienia makijażu z tej paletki. I yy, weźmiemy sobie ten tutaj kolorek na załamanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo planuję dzisiaj zrobić taki zielony makijaż. Także lecimy z tym. Te cienie są mega napigmentowane. Zresztą jak widzieliście na swatchach, tam było dosłownie jedno pociągnięcie i ten pigment jest naprawdę, także, także pigment jest zarówno w tych cieniach matowych, jak i błyszczących. No okej. Tak mamy już cień na załamaniu. I teraz weźmiemy cień ten taki ciemny, zielony. On taki jest yy, zieleń, hmm, jakby to ją nazwać. Taka specyficzna dosyć, ale ciemna, matowa. Także sobie weźmiemy ją na zewnętrzny kącik. Ładnie się nabiera. I lecimy.
Ok, tak wygląda ten cień na powiece. I teraz przejdziemy do błyskotki. I e, użyjemy sobie tej pierwszej błyskotki, bo tej jeszcze nie używałam. Także powinno ładnie to wyglądać. Też pięknie się nabiera. Wow. Widzicie ten błysk? Piękny. I tak wygląda ten cień na powiece. Uważam, że to pięknie wygląda. Ten błysk jest niesamowity. On jest taki mm, zielony z, ze złotymi drobinkami, złotymi, żółtymi. To jest y, mój, y, że tak powiem, najbardziej ulubiony kolor błysku. Naprawdę genialny jest. Tak jak mówiłam, te cienie są mega napigmentowane, y, niewielką ilość trzeba. Nie osypują się. Także ładnie się łączą, blendują. Ja jestem zakochana w tej palecie, naprawdę kocham ją. Dobra, poza kamerą dokończę makijaż i przejdziemy już do takiego ogólnego podsumowania tej paletki. Także zaraz wracam. Tak wygląda skończony makijaż wykonany tą paletką. Ja uważam, że to wyszło dla mnie perfekto. Ja uwielbiam takie makijaże. W ogóle zielone kolory uwielbiam. Kto mnie od dłuższego czasu ogląda, ten wie. Także no ja jestem zakochana w tej paletce. To jest trzecia chyba marka, w której jestem zakochana. Także yy, to była moja jedna z pierwszych paletek Nomad, jakie dostałam od Ani. Także no ja jestem zachwycona nią. Także naprawdę Zachwycona pod względem y, pigmentacji tych cieni. To, jak się nimi pracuje, naprawdę one genialnie się pracuje nimi, ładnie się łączą, blendują. Naprawdę niewielką ilość trzeba, żeby zrobić makijaż, wydobyć kolor. Także naprawdę świetna jest. I y, jeśli lubicie taką kolorystykę y, cieni do używania na co dzień i nie na co dzień, to naprawdę mogę Wam tą y, paletę polecić, bo jest świetna. Cóż mogę więcej powiedzieć, po prostu polecam. Okej, yy, napiszcie mi w komentarzu, czy macie tą paletkę, czy w ogóle macie jakieś paletki z Nomad, czy Wam się one podobają, czy niekoniecznie. Czekam na Wasze komentarze, jestem ciekawa właśnie, jakie Wy macie o niej zdanie. Yy, jak Wam się podobały makijaże, które wykonałam tą paletką, także czekam na komentarze, a tymczasem już nie przedłużam i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!